Daveson, mamy bardzo duży problem.
Kloc odwala i trzeba rozwiązać jego zagadki.
Siemano do wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem oczywiście Szczypson, jest ze mną dzisiaj Deyv, Żaba Deyv.
Serdecznie was witam, dawno mnie tu nie było, ale wracamy.
Witamy, witamy bardzo serdecznie. Kolejny odcinek, prawda, wspólny, prawda, szefów tutaj, prawda. O, odwieszam lampę na górę.
Yeah, boy.
Słuchajcie, dzieje się mega dużo dziwnych rzeczy na Palionowie. Przede wszystkim w ostatnim odcinku znaleźliśmy tajny pokój od mojego klona, w którym były jakieś w ogóle wiadomości o jakiejś pacjentce M. My u Dave'a już doszliśmy do wniosku, że może to być Milki. Wy też pisaliście mi w odcinku pod, poprzedni, pod poprzednimi odcinkami, że Milki jest na Palionowie, jest uwięziona przez Kloca. My totalnie nic o tym nie wiedzieliśmy, ale to by się wszystko składało w jedną łączną całość. U Dave'a był poprzedni odcinek, w którym robiliśmy wiele różnych rzeczy, dochodziliśmy do tego, gdzie cokolwiek mogło być, więc zanim obejrzycie ten odcinek, koniecznie wbijcie do Dave'a i zobaczcie, ponieważ to jest kontynuacja, jeżeli chcecie wiedzieć, o co chodzi, to musicie koniecznie tamten odcinek obejrzeć. W każdym razie, Daveson, uff, ale się rozgadałem, ale się rozgadałem.
Bumso. A.
Ja powiem ci, że przypomniałem sobie właśnie w przerwie między, między, między nagraniem, nagraniami u ciebie, a nagraniami u mnie, że ja w sumie widziałem piramidy, o których była mowa u, u ten.
Co?
Widziałem piramidy i możemy tam zajść, możemy zajść do piramid, stary, serio.
No nie. Dobra, to, to my na pewno tam musimy iść i trzeba to podsłuchać.
I możemy je przeszukać, tylko to jest, to jest, to jest w sumie niedaleko, no.
Tak, słuchaj. Gdzie jest ta piramida? Gdzie ona jest? W jakim miejscu? Czy to jest gdzieś blisko, daleko?
O, ona, czekaj, chodź, jest, są dwie, są, do, dokładnie są dwie, dokładnie są dwie, tylko czekaj, czekaj, czekaj.
Musimy tam pójść, bo...
Najpierw musimy inną rzecz załatwić. Do piramid pójdziemy na samym końcu, bo najpierw musimy pójść na wyspę Klona, muszę ci pokazać te książki dotyczące pacjentki M, ponieważ tam też sporo rzeczy możemy się dowiedzieć, które mogą nam pomóc później przy tych, przy tych piramidach.
Dobra. Okej, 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 okej. Dobra.
I potrzebuję twojego świeżego umysłu w tym temacie, więc czekaj, musimy, musimy, musimy łódkę znaleźć.
Okej, okej. No, ja bym chciał, żeby to była jakaś pani Marzena, pani, nie wiem, Marysia, może jakaś tutaj Monika.
<laughs> No. Tak, kurde, pan Mariusz.
A nie, pan...
<laughs> Czekaj, chodź w tamtą stronę, w tamtą stronę, w tamtą stronę, chodź szybko, chodź szybko, chodź, chodź, chodź.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, chodź Daveson w tamtą stronę, w tamtą stronę, chodź, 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 chodź.
Dawaj, dawaj, dawaj. Czekaj, czekaj, kurde, coś...
Szybko, bo tam jest łódka, tam jest łódka, która na, na nas czeka.
Okej, okej, okej. Masz tutaj łódki już? Bo tutaj ja pamiętam, że jak ja tutaj płynąłem, to nie było łódek, czekaj. Trzeba sprawdzić, ale chyba nie ma, chyba nie ma żadnych.
Nie ma łódek, o nie, stary, mamy problem, mamy problem.
Ja, ale nie, chill, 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 to jest dużo drewna.
Zrobimy, zrobimy tu z tego, co tu, zrobimy z tego, co tutaj mamy, zrobimy z tego, co tutaj mamy.
Dużo drewna, tak.
Dobra, szybko rozwalam tutaj.
Dobra, bier drewno, bier drewno, no, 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 stąd, ja też wezmę stąd. Kurde, ale nie mam siekiery.
No już, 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 już mi starczy, wiesz? Już nie musisz zbierać więcej, tak, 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 bo tu już robię...
Tak? Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Ja, ja teraz zdałem sprawę, że po raz kolejny tutaj robię łódkę w ten sposób. <laughs> Ja też już raz nie miałem, dobra, chodź.
Okej, okej, dobra, pyk.
Zbierz ten crafting, może lepiej, żeby tu nikt tego nie widział.
Dawaj.
Dobra.
Okej, okej. I lecimy z tematem.
Dobra, dawaj, musimy polecieć na wyspę Klona. Tam, stary, się dzieją rzeczy straszne. Jesteś? Dobra, siedzisz.
Jestem, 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 podpływaj.
Siedzisz, uwaga, podróż, wielka podróż. Dodatkowo, stary, pokażę ci coś później, jak wrócimy na Palionowo, bo będziemy musieli tutaj z powrotem wrócić.
Okej.
Mam zbrojownię, którą przygotowywałem właśnie na taką ciężką chwilę i wydaje mi się, że to jest moment idealny na to, żeby tą zbrojownię wykorzystać.
O!
Bo...
Mi się zbroja by przydała, ja nie mam w ogóle żadnej zbroi jeszcze takiej solidnej. No trzeba by było, trzeba by było zbroję jakąś posiadać.
Trzeba, trzeba, no ja, ale tam są diamentowe, są ulepszone, wszystko stary, zaraz jak ci to pokażę, to jest najlepsze miejsce na świecie, kurczę, ja to przygotowywałem właśnie na taką chwilę.
O, to są najlepsze jakie są, to sztos.
Dobra, zbliżamy się do, wysp, do wyspy Klona, stary, tam się dzieją naprawdę powalone rzeczy, powalone rzeczy, jak zobaczysz to. Na szczęście mojego klona nie ma teraz na serwerze, więc jesteśmy na spokojnie, na spokojnie, damy radę. Dobra, on się tam w ogóle, widzisz jak on się rozbudował?
Okej, okej, okej. Dobra. Ej, ja w ogóle tędy przepływałem czasem, wiesz, ja się zastanawiałem, kurde, co to jest?
No, a on się tu mega rozbudował, stary, to, to co on tutaj wy, wyczynia, to jest...
To jest. No, to wygląda solidnie. O Jezu, uderzyłem rybę.
Co zrobiłeś?
Uderzyłem rybę.
Co?
Łapą. Nie wiem jakim cudem, ale uderzyłem.
<laughs> Naprawdę?
Ej, ale mi się ten nie mogę. A nie, dobra, już mogę, żartowałem.
No, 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 dobra, to ale ty jesteś żartownik.
Okej, wszystko działa. Ej, a tam co jest?
<laughs> Dobra. Ta, tam jest moja baza, tam ja zrobiłem bazę wypadową, którą tutaj mam jakby, żeby, żeby go obserwować, nie?
A. Ja cię zsunę.
Dobra, chodź tutaj do środka, chodź tu do środka.
Dobra, okej.
Szybko na dół, szybko na dół, bo on tutaj ma tyle tajnych przejść, stary, że to jest posrane.
Dobra, na dół. Jasna sprawa.
Chodź tu, tu jest krowa Maja, krowa Maja oczywiście.
Dobra. A to jest w końcu dobry, czy on jest w końcu zły? Bo...
No właśnie, mi się wydaje, że on w ogóle z Klocem współpracuje. Bo na to, na to by wychodziło. Wychodzi na to, że on współpracuje z Klocem, bo on tutaj takie rzeczy odwala. Dobra, patrz, i tu jest, tu ma takie biuro se zrobił, widzisz to? Ale patrz to, klikam tu przycisk i tu. Schodzimy na dół.
Co? Gdzie jest przycisk?
No, klik, tam, kliknij przycisk, ten po lewej stronie. Jak stoisz, yy, patrzysz się w stronę drabinki, po lewej stronie przycisk koło biurka.
A? Tu? Nie. A może tu?
Tam jest dużo przycisków właśnie do tego, żeby to tak strollować. Dobra, ja ci otworzę z tej strony, z tej strony, o, widzisz?
A, dobra, dobra, dobra. Mam.
Dobra. I patrz, co on tu ma, patrz, co on tu ma.
Let's go, ja kliknąłem ten na wejściu. Co, jaka kamera?
On tu, stary, w ostatnim odcinku było tak, że on tutaj stał.
Ja! Sony A siedem S trzy, Mark.
<laughs> No, normalnie. On tutaj w ostatnim odcinku, jak wczoraj nagrywałem, stał i gadał z kimś i zwracał się do niego panie. I coś tam, coś tam. Więc...
Co?
No, ja tu byłem za tym, bo ja miałem wypitą miksturę na oddychanie pod wodą.
Halo?
Ale stary, to nie jest wszystko, to nie jest wszystko.
Halo?
Bo stoisz właśnie w miejscu, gdzie się dzieją kolejne rzeczy.
Nie działa.
Chodź tu.
O kurde, fix. Co to jest ta podwodowa?
I patrz. Tu jest trzynaście książek i trzynaście dni, które opisują cały schemat.
Co?
Cały schemat po kolei opisują, no. Ale zacząłeś od ostatniego, widzisz? Tu musisz od początku zacząć.
Ja wiem o tym, ale, ale właśnie chciałem, bo czasem na, ja lubię spoiler. Wiesz, że pacjentka zamilkła?
Aha, no to nieźle. Patrz, no, no. <laughs> Dobra, patrz, po, po kolei czytamy. Znowu tak samo jak u ciebie czytaliśmy ten.
No, dobra, dobra, dobra.
Ja pierwszy. Pani M porwana i umieszczona w ochronionym skarbcu. Dawaj drugi.
Mam dla ciebie złą informację, wziąłeś drugą książkę.
Aha. <laughs> To masz tutaj.
<laughs> Dobra.
<laughs> No.
Ona jest zdezorientowana, nic nie je.
Pacjentka chce uciec, wie, że coś jest nie tak.
Ona pyta o swoich przyjaciół. Ona pyta mnie, czy wezmę... Dobra, to nie to.
<laughs> Kolejne. Ona szarpie kraty i krzyczy.
Pacjentka dostała leki uspokajające i przespała cały dzień. Ja wolę, ale creepy, co to jest?
No. Pacjentka uciekła w, z, yy, z klatki, ale wróciła, bo nie znalazła wyjścia ze skarbca.
Ona stała się agresywna. Jezus święty.
O, wziąłeś znowu.
O, znowu, znowu zabrałem. Czekaj, bo dopisałem coś tutaj. Yy, yy, pacjentka krzyczy i atakuje strażników. Czekaj, masz tą książkę?
Okej, okej, czekaj, czy tam. Pacjentka mówi do strażników Szczypson i Deyv. Co jest?
No, właśnie to mnie najbardziej zryło beret. Pacjentka uspokoiła się.
Pacjentka nie odzywa się.
Pacjentka zamilkła. Ostatnie trzy dni, stary.
Siedzi zamilkła, milki, milka. Mm.
I tu patrz, widzisz to? Pacjentka M na tabliczce pisze.
Faktycznie.
No i kowadło jakieś, no.
Ty, a wiedziałeś, że ja mogę nazwać przycisk? <laughs> Zobacz, jaki fajny przycisk.
<laughs> No weź! <laughs> Nienawidzę cię. Dobra, chodź stąd.
<laughs> Dobra.
Dobra, Daveson, musi...
Dlaczego nie mogę wyjść?
Kurczę, nie mogę wyjść stąd. Co jest? Co jest?
No, skocz, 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 skocz.
O, dobra, wyszedłem, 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 wyszedłem. Dobra, zamurowuję to.
Dobra.
Chodź, idziemy stąd, idziemy stąd. Idziemy. <laughs>
Ej, ale mi się wydaje, że ten, że, że, że to może być kurde serio Milki, no bo skoro zamilkła, a tylko Milki zamilkła.
No tak. Zamilkła. I jeszcze w ogóle zamilkła, milk.
No mówię, nie, no mówię, no, no, no.
No ja pierdzielę, jak to się łączy wszystko.
To się składa wszystko, wszystko w jedną przestrzeń.
Ty to może, może, może zamilkła wcale nie oznaczy, że, sta, że jest cicho.
No właśnie, że zamilkła, że została mlekiem może, albo że, albo że nie wiem, albo że
Czaisz? No, że zamilkła albo że nie wiem, że coś się z nią stało dziwnego.
poddała się fermentacji. Nie wiem, no trzeba sprawdzić.
Dobra, chodź. No, na przykład, dobra. I teraz musimy wrócić stary z powrotem na Palionowo.
Trzeba sprawdzić.
Uzbroimy się i pójdziemy do tych piramid. Bo, bo to, co tam, to naj, najgorsze w tym wszystkim jest to podróżowanie, kurczę, tymi łódkami z jednej do drugiej strony.
Dobra, okej, okej, okej. To prawda, aczkolwiek powiem ci, że takie morskie opowieści też są fajne. Mogę ci po, pozaśpiewać jakieś morskie opowieści.
Morskie. <laughs> Ta? Dobra, zaśpiewaj jakąś morską opowieść.
E, był sobie raz żeglarz, był sobie raz buson i nie mam pomysłu walić wszystko, <laughs> trudno.
<laughs>
Hej, hej, morskie opowieści. <laughs> Nie pamiętam, jak to szło. Ale było jakoś. Hej, hej, słuchajcie tego, dobra nuta jest tu grana, morskie opowieści grane, więc płyniemy dalej.
Jaka dobra nuta! Moja ulubiona.
Był sobie raz Szczypson podłoga, zgubiła się jego żona, choć już była i nietrafna, to trzeba ją znaleźć. Hej, hej, szukamy Milki, będzie ona znaleziona, a może to jest Marzena? Dowiemy się jutro, albo dzisiaj.
Dobra, kozak, no idealnie nam super. I to było idealne, bo patrz, jak szybko minęła nam podróż.
A!
Idealnie, tak o, od razu.
No, trzeba morskie opowieści sobie.
Dobra, chodź, szybko lecimy na Palionowo, do mojego, prawda, jak to się mówi, do mojej zbrojowni. Tam ogarniemy co trzeba.
Dobra.
A w ogóle tak swoją...
Gdzie ty zrobiłeś tą zbrojownię? Ja jej w ogóle nigdzie nie widziałem, a nie powiem, byłem parę razy w twoim domku.
No widzisz, bo ona jest perfekcyjnie ukryta, perfekcyjnie, per, perfekcyjnie jest ukryta, stary. To nie, to, to właśnie to jest to?
Dobra, a, dobra, nie, nie, gramy w zimne, w ciepło, zimno, ja ją znajdę, ja to znajdę, no tylko musisz mi...
Ta? Dobra, dobra, no to dawaj. To dawaj.
Dobra, okej. Czekaj, już idę do twojego domku <laughs> i zobaczymy, czy mi się uda.
Wydaje mi się, że to nie... To znaczy myślę, że znajdziesz ostatecznie, ale... Ale no, ale kurczę, wiesz.
Zobaczymy, za którym, za, za którym razem ile godzin.
No, za którym razem? No to startujemy, uwaga, no start.
Okej, dobra, czekaj.
Na pewno będzie gdzieś tu.
Zimno, zimno, zimno.
Dobra, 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 dobra.
Cieplej, zimno.
E, tu cieplej, tak?
Cieplej, cieplej, cieplej.
Tak, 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 coś tutaj? Tak, o, o.
Ciepło, bardzo ciepło.
Oj, oj, ale, ale.
Oj, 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 <laughs> patrz jak idealnie trafił. Patrz jak idealnie trafiłeś, no.
<laughs> Oj, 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 no.
I patrz to, tu w ogóle jest idealny system oświetlenia.
Wow, ej, ale to fajnie wygląda, jak to działa?
Widzisz?
Ja, jak to, co?
No, normalnie, to, to są bardzo tajne taktyki, ale patrz, tu sobie zapalamy.
Jak to zrobiłeś? Jak to zrobić? Ej, ale serio, jak to zrobić? Jakie fajne.
No, ściśle tajne to jest. <laughs> Nie no, patrz, robisz coś takiego.
Ja pana, dobra, gdzie jest mój, gdzie jest mój coś?
Robisz coś takiego, dajesz pod to z glowstone'a i dajesz tak i to już działa.
Serio?
No.
Ale...
Dobra, i teraz patrz, jeden strój jest mój, drugi jest twój, więc się uzbrój w cierpliwość i w, prawda, w, w zbroję, jaką trzeba.
Dobra.
Bo od dzisiaj to jest, to jest to, co będzie nas chronić z tą walką z klonem.
Dobra, biorę.
I obok masz rzeczy w skrzynce, też ważne.
Okej. Płomień. Ale kilof potężny. Ale miecz potężny.
No, ja odkładam, ja odkładam tu wszystko, co miałem i zostawiam tylko to, co, co jest potrzebne, no.
Ja. Dobra, czyli wszystko odkładamy i za... Dobra, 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 okej.
No bierz tylko to, co, co, to, co na pewno użyjesz, nie?
Dobra, dobra, żadnych, żadnych zbędnych rzeczy.
Ta.
Okej, dobra.
To przed...
Sorry, musiałem sprawdzić, czy działa. No nie, ała!
Mhm, działa, działa, zdecydowanie działa. Dobra, chodź, chodź, to już... O kurczę, czekaj, czekaj, muszę się jeszcze cofnąć po jednego kobla, żeby zamurować to, żeby tutaj... A, wezmę cały.
A ja klikam, to mi się buguje equipment.
<laughs> Czemu ci się buguje equi- equipment?
A dobra, już mi się jednak nie buguje mój equipment.
Dobra, chodź, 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 chodź tutaj na górę, musimy lecieć w stronę piramid, musimy lecieć w stronę piramid.
Dobra, idę, idę, idę. Jasna, jasna, jasna sprawa. Czekaj, którędy?
Dobra, uwaga, tu zamurowujemy, chodź, chodź, chodź. Chodź, jedną piramida, jedna piramida jest w tamtą stronę, w tamtą stronę jest jedna piramida.
Dobra, chodźmy sprawdzić tą piramidę. No. No to w drogę, kamracie.
No to, no, <clears throat> jak to się mówi, komu... O kurczę, czekaj, bo ja flaków nie mam założonych.
To w drogę temu w czas.
Ko nie mam flaków założonych i od razu dostałem obrażenia. Dobra, lecę tam, lecę tam. Uwaga, pum!
Mówię, że to jest jakaś piramida, dobra.
Tak, piramida.
Ja ogólnie z piramidami mam dość dużo.
Tam jest, na, najpierw jest wioska i za nią jest piramida. Ja tam kiedyś byłem, no wydaje mi się, że Kloc mógłby to chcieć jakoś wykorzystać.
A po co tam byłeś?
No w sensie byłem tam, bo po prostu szukałem y, tego kamienia nieskończoności i on był ukryty kiedyś w tym, jak to się nazywa.
Mhm.
On był kiedyś ukryty w tej piramidzie takiej, co ci już chyba kiedyś pokazywałem w ogóle. Pamiętasz?
Dobra. Nie, właśnie nie kojarzę. Ale widzę.
O, tu jest piramida, tu jest piramida.
Widzę tą piramidę, no, no, no.
No, no to dawaj do niej, dawaj do niej.
Jestem w niej, jestem w niej.
Ta? Dobra, czekaj, już tam lecę też.
Chodź, chodź, no.
Uwaga, usz, dobra. O kurczę, czekaj, bo przestrzeliłem się kapeczkę.
Hmm.
Dobra, czy musimy przeszukać tą piramidę, czy tutaj czegoś nie ma podejrzanego, bo wydaje mi... O kurczę, czekaj, tu jest jakaś skrzynka. Ej, ja nie wiem, czy ona tutaj była. Dobra, jestem na dole.
Dzień dobry. Proch, proch, zbroja, proch.
Ej, dobra, biorę to, biorę to zbroję dla konia i siodło, w sumie może się przydać, ale tu nic nie ma.
Nie no, bo ja biorę proch, bo będę robić jutro pranka.
Ej, T N T jest, T N T jest.
Wow! Jezus święty, się bałem, że ty mnie zrzuciłeś, dobra.
Nie, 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 nie.
Dobra, chill out. Okej, teraz tak.
Dobra, wychodzę stąd. Wezmę tu T N T, może się przydać, stary, do czegoś kiedyś.
Weź to T N T, no ja jeszcze mam dwa, to ci tam ciepnę.
Dobra, ty już jesteś też na górze, dobra. O, dobra. Uwaga, dobra, wychodzę.
Masz? Chwyciłeś?
Czyli, stary, ta piramida to nie jest to. To nie jest to. To nie chodzi o tą piramidę.
Czekaj, no przejrzymy jeszcze wyższe piętra, bo czasem wiesz.
No wyższe, myślę, że wyżej nic już nie będzie, ale dobra, no masz rację, sprawdźmy, sprawdźmy. Tu też nic nie widzę.
Czekaj, no może zawsze wiesz, czekaj, to już ja przez przypadek wyrzuciłem. Nie, no tutaj nic nie ma.
O, mówi, że tarcza, dobra, to tarcza.
Dobra, tarcza wyciągam. Okej. Musi być tarcza założona.
Y, y, po, tak, uwaga, czekaj, czekaj, stań tu naprzeciwko mnie. Wojowniczy, prawda, wojowniczy.
Halo!
Szacz, sz, sa, sz, szacuneczek. <laughs> Szacuneczek. <laughs> Dobra, i chodź, druga piramida jest w tamtą stronę.
Okay.
O kurczę, noc się robi, stary, jest powo- poważnie. Kloca dalej nie ma na serwerze, co jest najważniejsze, jesteśmy bezpieczni. Jesteśmy bezpieczni.
Tak, tak, ale nie wiadomo też kiedy wejdzie, więc kurde, no trzeba, trzeba się spieszyć i szybko się domyślić, że tu
No, jest duże ryzyko. Dobra, strzelam się w tamtą stronę, strzelam się w tamtą stronę i zobaczymy, co, co tam się dzieje.
O, co?
Bo tam już kiedyś byliśmy, ale może, może do tego, może to zostało wykorzystane do drugich mocy i tak dalej. Ja tutaj mam tą swoją stację badawczą, w sumie trochę ją opuściłem już, ale dobra, chodźmy.
Trzeba wszystko sprawdzić, trzeba wszystko posprawdzać, co jest.
No i to jest ta piramida, ona wygląda podejrzanie, no.
Zawsze no.
Gdzie ty jesteś?
Okej, okej. E, za tobą niedaleko. A ta piramida, <laughs> o Jezus święty.
No, no właśnie.
To jest ta, co tak się pali, tak?
No, no, no. Dawaj, chodź, zwiedzimy ją, zwiedzimy ją.
Dobra, ja tam byłem tam w ogóle?
Dawno mnie tutaj nie było. Tutaj był kamień nieskończoności, no ale może tutaj też są, były te supermoce Tora, może tak.
Gdzie jest wejście? Którędy?
Tu, z tej strony, z tej strony, od drugiej strony jak my przybiegliśmy.
Jestem.
O, <laughs> o kurczę, Daveson.
Troszeczkę w takiej sytuacji troszeczkę niekomfortowej, ale spokojnie.
Lekko, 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 <laughs> lekko sytuacja bez wyjścia.
Looks like. Welcome.
Dobra, e, chodź na dół, chodź na dół.
Dobra.
O, tutaj.
Pyk, telefonem.
Tu, ej, tu w ogóle jest otwarte. Ja to zawsze zamykałem, zawsze to zamykałem. Więc skoro to jest otwarte, to, to ktoś tutaj, no ktoś tutaj musiał być ewidentnie.
Czyli mamy problem, tak? Halo!
I w tym grobowcu, czekaj, no zobaczmy, no on raczej ci nie odpowie, kurczę.
Halo!
<laughs> Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Halo! Czekaj, no, co tu jest?
Spróbujemy przejść tam, spróbujemy przejść tam. I...
Co ty, kurde, tutaj odpalasz? Aha, tu jest jakieś przejście.
Tu, tu. No, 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 chodź, chodź, chodź.
I doskoczymy? A, tak nie, lepiej nie ryzykować.
Teraz już się boję.
Lepiej nie ryzykować.
Teraz już się boję, nie ten, dobra. No ale tu też nic nie ma, stary. Tutaj był ten kamień skończoności z tym, tu są w ogóle jakieś tabliczki.
Proszę. Aha.
A od mojego klona to jest, no. No ale kurczę, ale nie ma nic, nie ma nic, tu są, tu jest jakaś książka tylko, ale to jest pewnie ta, co ją już kiedyś czytałem. Co tu pisze? Sala sądowa to właśnie tutaj przed, y, przy, rząd uznał, że kamień nieskończoności musi tu zostać. No to już czytałem, to jest stare. No w każdym razie, stary...
Odpalicie ten film w końcu. Ile mam czekać na ten film? Miał film lecieć. Halo!
Zaczyna się, zaczyna się, czekaj.
O.
<laughs>
O.
O, <laughs> nie no, chodź, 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 chodź.
A, to o to chodzi, że jest tak ciemno. <laughs> Dobra.
Nie no, stary, nic tutaj nie ma, nic tutaj nie ma. Ko- <clears throat> czyli to nie tutaj, nie o tą piramidę chodziło, czyli chodziło o jakąś inną piramidę.
Okej. No to ewidentnie tam trzeba być.
Ciekawe o jaką w ogóle.
Hmm. Trzeba by było się głębiej zastanowić.
Czekaj, ja zamknę to, żeby nikt nie wiedział, że to... Widziałeś jakąś piramidę jeszcze tutaj?
Wow, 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 sorry. <laughs>
Co, to, co, co ty robisz?
No tutaj otwieram to przejście przez przypadek. Przez przypadek nie wiedziałem, że ono się tak otwiera.
Aha, dobra, czekaj, dobra, idźmy stąd, idźmy stąd, idźmy stąd, już nie ma co tutaj dłużej przebywać.
Chodź.
E...
Pyk!
O.
Pyk, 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 pyk. Ale fajne. Dobra, to gdzie idziemy?
Ho. No wydaje mi się, że trochę jesteśmy w kropce.
W kropce.
<laughs> Trochę jesteśmy w kropce.
Też mi się tak wydaje, wiesz co, mi się wydaje, że musimy wrócić na Palionowo i przemyśleć nasze zachowanie. Co zrobiliśmy źle?
Tak, myślę, że musimy, musimy się nad tym zastanowić i wrócić do tego jutro, żeby, prawda, świeży umysł był, więc, więc tak, więc to by było na tyle w tym odcinku.
Tak, ja się muszę wyspać i wtedy działamy.
Dziękujemy wam bardzo za oglądanie, widzimy się na następnym odcinku już jutro o godzinie dziewiętnasta dziewiętnaście. Zobaczymy, co się wydarzy i jeżeli tu jest faktycznie Milki, to musimy ją znaleźć.